W budynku po dawnych wydziałach Starostwa Powiatowego w Policach przy ulicy Kresowej powstaje internat dla najmłodszych wychowanków Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego nr 1 w Policach. Od dłuższego czasu budynek nie był użytkowany.
Zrobiliśmy to dlatego, że w miejscu, gdzie w tej chwili mieszkają te najmłodsze dzieci w internacie, nie wszędzie spełnione są warunki pożarowe i te warunki, w których mieszkają, są znacznie gorsze niż te, które stworzyliśmy tutaj. Zamierzamy od 1 września przenieść te dzieci tutaj, żeby miały przede wszystkim bezpieczne warunki, ale też i komfort.
Budynek przeszedł generalny remont, powstały windy, podjazd dla osób niepełnosprawnych oraz mechaniczne otwieranie drzwi. Wymieniono m.in. okna, tynki wewnętrzne oraz stolarkę drzwiową. Nowy internat spełnia wymagania w zakresie dostępności dla osób niepełnosprawnych oraz przeciwpożarowe.
W tych budynkach, w których do tej pory są dzieci i będą przeniesione do naszego nowego, nowoczesnego internatu, jeszcze znajdują się sale lekcyjne, więc jeżeli w ramach Polskiego Ładu uda nam się zbudować dodatkowe sale lekcyjne, a taki jest plan, to te budynki będzie można sprzedać.
W nowym budynku powstały m.in. pokoje dla 36 wychowanków, kuchnia z jadalnią, pokój dzienny, łazienki dla osób niepełnosprawnych, pralnia z suszarnią oraz szatnia. Koszt inwestycji wynosi blisko 3 150 000 złotych i jest finansowana ze środków powiatu polickiego.